Hejka! Witajcie na moim kanale. Chciałabym dzisiaj e, poprosić Was o prośbę, żebyście w komentarzach napisali, jaki bym film mogła nagrać. Czy na przykład, żebym pokazała, jakie mam rzeczy k-popowe, czy może jakiś challenge, co mam, e, jakie mam kosmetyki, znaczy się, e, czy może nawet, e, nie wiem, morning return, nie wiem, czy ja to nagram, ale bardzo bym chciała, na przykład jeszcze chciałabym nagrać, nie wiem, różne typu filmy, na przykład, ee, nie wiem, nie wiem, po prostu do was należy wyobraźnia i ja wybiorę te, popro- te propozycje, które będą w komentarzach, ale będzie ich najwięcej. Na przykład jeżeli będzie więcej e, o challenge'u, no to ja wezmę e, właśnie te komentarze pod uwagę. Na przykład jeżeli będzie więcej o tych challenge'ach, to później e, nagram filmik się pytając o to, jaki mam challenge nagrać, a jeżeli byście chcieli, e, żebym nagrała, co ja mam k-popowego w domu, to ja to nagram i wstawię. A bardzo bym chciała odświeżyć e, znowu kanał, bo ostatni filmik, który dodałam, to był ze stycznia. Nie pamiętam, którego stycznia go e, nagrałam, więc naprawdę chciałam go nagrać. Nowy film po prostu, żeby e, nie było tych filmów, które ostatnio wstawiałam, czy po prostu teraz wstawiłam tamten film ze stycznia, a jak chcę po prostu odnowić ten kanał, żeby nie było tak, że wstawiam co kilka, e, nie wiem, co rok, a powinnam wstawiać, nie wiem, co trzy miesiące, a ostatnio chciałam e, wstawić wam e, w styczniu. Chyba nawet dwudziestego piątego chciałam wam wstawić, ale nie wstawiłam i wstawiłam to chyba w lutym, nie pamiętam którego dnia. I ja chcę po prostu nagrać nowy film, żeby był nowy, a nie taki, jaki ostatnio wstawiłam. Więc e, piszcie w komentarzach propozycje na film, a ja już kończę. Pa, pa! Do następnego filmu!